Jest to wydarzenie wyjątkowe. Moim zdaniem jest to wydarzenie europejskie. Wielkie wydarzenie artystyczne. Czy artystyczne? Nie, nie tylko, ponieważ jest to wydarzenie, które się zapisuje w polityce pamięci. A polityka pamięci to jest polityka historyczna. Jest to zarazem wielkie wydarzenie kulturalne i kulturoznawcze. I jest to również, i o tym powiem pod koniec, wydarzenie polityczne, czy chcemy, czy nie chcemy. Jest to wydarzenie polityczne. Wiąże się to z dwiema sprawami. Po pierwsze, z osobą. Z osobą twórcy, który jest powszechnie uznany, powszechnie uznawany za jednego na podstawie wszelkich wymiernych elementów, jednego z najwybitniejszych żyjących twórców na świecie. Ja przepraszam bardzo, nie gniewajcie się na mnie, ponieważ jestem również prywatnie, poza funkcjami, jakie pełnię społecznymi, redaktorem, jednym z założycieli tygodnika Polityka od 66 lat. Wobec tego nie będę ukrywał, że inspirowałem mojego kolegę, redaktora działu plastycznego w Polityce, który napisał, wydaje mi się, że bardzo ciekawy tekst, który może się wam również przydać. Prosiłem panią Joannę, która to uczyniła, żeby móc wam rozdać. Kto będzie chciał, to jeszcze możemy dodrukować. Ale teraz wam nie dam, żebyście nie zajęli się czytaniem tego. Dostaniecie to za chwilę.
Mogę dać, panie Marianie, dać? Nie, dobrze.
Później, bo zaczną czytać, a my chcemy na razie rozmawiać. Ale dostaniecie tam, jest tam bardzo duży opis działalności Richtera. A więc osoba Richtera, człowieka ciągle poszukującego, człowieka, który się nie trzyma tylko jednego stylu, który i na szczęście, bo dzięki temu, powiedziałbym, dzięki jego zainteresowaniu, nie będę teraz więcej mówił, może potem będą pytania, to więcej powiem, dzięki temu on stworzył rzecz, która jest troszeczkę jakby syntezą wielu jego poszukiwań, a więc i fotografii, i próby odtwarzania w sposób realistyczny, ale nieco Z jego punktu widzenia to, co on widzi, to, co się dzieje na świecie, z abstrakcją i na ile może coś, co wydaje się rzeczą realistyczną, wkroczyć w dziedzinę abstrakcji, a więc na ile abstrakcja może być realistyczna. Wydaje mi się, że nawet z punktu widzenia kulturoznawczego jest to bardzo ciekawa sprawa. Powiem od razu, że twórca nieprzypadkowo wybraliśmy dzień dzisiejszy. Dziś jest dzień jego, jutro będzie dzień jego urodzin. Zapewne muszę wam powiedzieć ze smutkiem, niestety on jutro z powodu słabości zapadł ostatnio miał przedtem wypadek, był w szpitalu, był operowany, ostatnio miał problemy z oddychaniem, z płucami. Nie możemy go narażać. I on przyjedzie innym razem, kiedy będzie lepsza pogoda. Ale przyjedzie jego żona, przyjedzie córka, przyjadą najbliżsi i będą, zresztą żona Sabina Moritz Richter jest również i malarką, i architektem, i współpracowała z nim przy tworzeniu tego, jak widzicie, dostaliśmy w prezencie od niego, przez niego wykonany model. I od razu chcę powiedzieć, że będzie o tym wspomniane, dlatego chcę o tym powiedzieć, że Richter dostał od naszego komitetu nasze oznaczenie, jakie dajemy tylko wybranym ludziom. Naprawdę. Niektórzy tylko na świecie dostali nasze oznaczenie. To jest to B. Przy okazji powiem, że twórca, ktoś, kto wymyślił to B, jak wiecie, jest elementem Arbeit macht frei, a więc wykonany przez dziwacza, który uważamy za symbol biernego oporu, zagrzewania do oporu, ale wymyśliła to dla nas siedząca tutaj pani Michelle Doda. Dziękuję jej bardzo za to i gdybyście chcieli potem coś się dowiedzieć więcej, poprosimy Michelle też, żeby brała udział w odpowiedziach na pytania, ale to jest właśnie to, co otrzymali od nas rzeczywiście niektórzy ludzie na świecie i powiem wam, że słyszałem to od nich. To są ludzie, którzy mają wszystkie ordery najwyższe na świecie, to cenią sobie najwyżej, ponieważ jest to oznaczenie przeznaczone przez ludzi, którzy byli w Oświęcimiu. I to ma być.